Hej, hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie 2 czerwca roku 2016. To świetna okazja, by powiedzieć o premierach nadchodzących w czerwcu. Powinienem w zasadzie się trochę usprawiedliwić. Wybaczcie, że nie zrobiłem tego wczoraj, czyli 1 czerwca, ale wczoraj skończyłem 39 lat. I mógłbym powiedzieć dalej, że nie mogłem zrobić tego odcinka, ponieważ zajęty byłem imprezowaniem, jak należałoby. Jednakowo, że zagrywałem się w Wiedźmina, w dodatek do Wiedźmina, bo gra jest świetna. I ze smutkiem trochę informuję, że to jest ostatni dodatek w świecie Wiedźmina, nic już się więcej nie wydarzy. Tak zapowiedzieli deweloperzy. I smutek i taka refleksja, że kurczę, Wiedźmin 3 wyznaczył nowe standardy, ale mam takie wrażenie, że inni deweloperzy jakoś nie do końca te standardy zaakceptowali. Że cały czas wychodzą gry, które pozostawiają wiele do życzenia i powiem wam też zupełnie szczerze, że po Wiedźminie moje oczekiwania wzrosły gwałtownie, jeżeli chodzi o gry i nie są w większości przypadków zaspokajane, ale miejmy nadzieję, że premiery czerwca co nieco w tej materii zmienią i trafi nam się kilka tytułów, które co najmniej nas zadowoli. Zatem zapraszam was bardzo serdecznie, bierzmy się do rzeczy.
January 17, 24.
Moi drodzy, 3 czerwca pojawi nam się gra zatytułowana Hard Reset Redux.
Others like we are
Redux się pisze, nie jestem pewny, jak to się do końca czyta, tak czy inaczej jest to remake przygotowany na konsolę nowej generacji, trafi nam się także na PC-ta.
sanctuary. Personality
Jest to strzelanina polskiego studia Flying Wild Hogs, która została bardzo dobrze przyjęta, strzelanina niezobowiązująca, gdzie przede wszystkim się strzela, jest dużo zamieszania i dużo dynamiki.
The corporation's aim proposed of an unsurpassable evolutionary leap of the current AI.
No i teraz dostaniemy nową wersję, elegancko przygotowaną na potrzeby współczesnych sprzętów i miejmy nadzieję, że będziemy się przy niej równie dobrze bawili jak przy tej ostatniej, a ostatnia zebrała nie najgorsze recenzje. Rzućcie okiem. Tak jest, moi drodzy, Hard Reset Redux. Już jutro, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to szczerze polecam, bo to dobry tytuł. Ale nie wymagajcie zbyt wiele, jeżeli chodzi o fabułę.
6 czerwca dostaniemy coś od Insomniac Games. Edge of Nowhere, czyli na krawędzi świata, albo właściwie na krawędzi niczego. To jest gra zrobiona dla wirtualnej rzeczywistości, ale zrobiona troszkę inaczej, ponieważ z perspektywy trzeciej osoby będziemy obserwowali sytuację zza pleców naszego bohatera, co jest nowym podejściem do tej wirtualnej rzeczywistości, która w zasadzie opiera się głównie na tym, że możemy coś zobaczyć z perspektywy gracza, będąc nim, właściwie z perspektywy postaci, przepraszam, będąc tą postacią. To jest survival połączony z takim horrorem. Gdzieś wyruszamy na wyprawę, okazuje się, że oprócz nas na tą wyprawę wyrusza także coś złego. I przed tym złym będziemy uciekać. Wydaje mi się, że ta perspektywa zza pleców naszego bohatera sprawi, że będzie odrobinę przyjemniej i łatwiej znosić te koszmary. Ale kto wie, kto wie.
Alone we stood against fascism. Alone we drove the German invader from Stalingrad. Alone we prepared march.
6 czerwca dostaniemy także coś, znaczy dostaną coś także fani gier strategicznych Serca z Żelaza, Hearts of Iron, oznaczone numerkiem 4.
We stand on the edge of but an old age has returned to its days. Japan, the fist of the workers' revolution in China. The rising sun is plunging its dagger into our exposed eastern lands.
Nie mogę powiedzieć, żebym był wielkim fanem, znaczy fanem może mógłbym zostać, ale nie często grywałem.
The Soviet Union stands alone against imperialism.
To są takie strategie, które ja lubię, ale które niewątpliwie ciężko jest pokazywać.
We can rely on no one. We shall defeat the Japanese as we have defeated the Germans.
Ci, którzy lubili poprzednie części, niewątpliwie polubią także tą.
The Soviet workers are unconquered.
O ile się orientuję, cała akcja gry będzie się działa na przestrzeni lat 1938-1948, tak, zatem nie tylko w czasie bitwy.
We are unconquerable. We must win this next war alone. We shall do that too.
Cała seria charakteryzuje się tym, że bardzo dobrze odzwierciedla realia historyczne, ale będziemy mogli pokazać alternatywną wersję rzeczywistości, alternatywną wersję bitew i tego, jak potoczyła się historia. Hearts of Iron 4, 6 czerwca.
Who's that in the window? It's a damn kid. Get her!
Dogen sends his best. Enjoy your freedom.
9 czerwca w nasze łapki trafi Mirror's Edge Catalyst, gra, na którą czekam i którą na pewno będę nagrywał. Ona ma fajną historię, bo poprzednia część była całkiem udana, ale mnie najbardziej interesuje ta warstwa fabularna, opowieść o mieście przyszłości, o świecie zarządzanym przez bezwzględne korporacje, jakby poszukiwaniu wolności poprzez bieg.
It's good to have you back.
Catalyst, dlatego że nasza główna bohaterka Faith jest katalizatorem zmian, które mogą się dokonać w tym świecie. Tym razem dostaniemy świat otwarty, co mnie niezwykle cieszy. W poprzedniej wersji, w poprzedniej części Mirror's Edge mieliśmy do czynienia z dosyć liniowym przechodzeniem gry, ze ścieżkami wyznaczonymi, które wytyczały optymalną trasę naszego poruszania się. Tym razem dostaniemy świat otwarty, po którym będziemy mogli się poruszać swobodnie, to my wybierzemy tempo i kierunek rozwoju fabuły oraz zadania, które będziemy wybierali.
i w jakiej kolejności. Zapowiada się niezwykle interesująco. Mnie cieszy ta swoboda poruszania się, technologia współczesna jest lepsza od tej zaprezentowanej w pierwszej części gry i mam nadzieję, że naprawdę będziemy mieli swobodę. Świetnym przykładem takiej gry był Dying Light. Mam nadzieję, że Mirror's Edge nie postawi tylko i wyłącznie na estetykę poruszania się, ale na taką swobodę, jak chociażby dawał Dying Light. Moi drodzy, zapowiada nam się całkiem ciekawy tytuł, mam nadzieję, że z niezłą opowieścią. 9 czerwca.
Play it first on Xbox One with EA Access.
10 czerwca dostaniemy grę od Big Ben Interactive, Sherlock Holmes and Devil's Daughter, czyli Córa Diabła. Muszę przyznać, że poprzednia część Sherlocka niespecjalnie przypadła mi do gustu. Jakoś tak trochę niestety mnie usypiała. Mam nadzieję, że ta będzie lepsza. Ja na pewno ją sprawdzę. Nie będę jej pokazywał od razu, ale sprawdzę. Jeżeli mi się spodoba, to znajdę gdzieś czas, żeby ją nagrać, bo to są takie opowieści, które zawsze napełniają refleksją, zbrodnia i kara. Ja zresztą jestem fanem Sherlocka Holmesa od dawien dawna, tak starych historii, jak i współczesnych odsłon tej brytyjskiej serii Sherlock Holmes, w której gra Benedict Cumberbatch, Cumberbatch się w zasadzie czyta, i Freeman. Freeman, tylko nie Gordon oczywiście, on też się nazywa Martin Freeman. Świetny film, ale też uwielbiam Elementary. To jest amerykańska wersja Sherlocka Holmesa, Sherlocka, który w Stanach Zjednoczonych mieszka i gdzieś tam ma jakieś problemy z narkotykami. No to też są świetne serie, więc to jest pewna opowieść, która mnie niezwykle fascynuje i chciałbym, żeby ta w wersji gamingowej była równie udana. Zobaczymy. Jak powiedziałem, przetestuję, jeżeli uznam, że jest ciekawe, zajmujące i skłaniające do refleksji, to postaram się wam to pokazać. Ale zachęcam do pogrania samodzielnie oczywiście.
Last time we talked about my favorite part, which is the survivor. This time we're going to talk about the killer and how miserable they are.
Moi drodzy, ten miły pan, niepokojąco wyglądający jak na mój gust, opowie wam o grze Dead by Daylight, w zasadzie on i inni deweloperzy. A tak prawdę powiedziawszy, to ja wam opowiem, wysłuchując w tle tego, co oni mówią. A w zasadzie to już słyszałem wcześniej, więc pewnie skrócę tą historię. Dead by Daylight to jest niezwykle interesująca gra, w której spotyka się piątka graczy i jeden z nich jest mordercą. Oczywiście wiadomo który, bo wygląda paskudnie, przeważnie ma maczetę, paskudną maskę i cóż, jego zadaniem jest nadzianie swoich kolegów najbliższych na hak. Zatem niewątpliwie będę namawiał chłopaków z ekipy,
So first you need to choose the killer you want.
żebyśmy wypróbowali tego tytułu. Już poczyniłem pewne kroki, by położyć swoje łapy na tą grę.
One of the killer power
To może być niezwykłe przeżycie.
plays trap,
Raz, że ja uwielbiam straszyć swoich kolegów i też pewnie będę przez nich wielokrotnie straszony, a dwa, że gra wydaje się nieźle rozbudowana, dobrze pomyślana, z drzewkiem rozwoju postaci tak dla łowcy, jak i dla ofiar.
catch the survivor. There's also four covers. So in the just like basically options for the killer him
Więc pojawia nam się taki rodzaj konkurencji. Już widzę siebie grającego w to, gdzie nic się nie odzywam i tylko słucham ich krzyków przerażenia.
The killer sees the world in first person, and what that means is that you're much more focused.
Postaram się to zrobić, żebyśmy byli na jednym TeamSpeaku, żeby ta imersja była ciekawsza.
You really give the killer tunnel vision to not only change the gameplay, which is super important, but also because the killer is supposed to be super focused on his objective.
Jeżeli się okaże, że to w czymś przeszkadza, że mi łatwiej ich odnaleźć przez to, no to będziemy wtedy grali osobno. Ja będę takim łowcą komentującym na bieżąco polowanie na ofiary. Oczywiście też od czasu do czasu zostanę ofiarą w tym całym spotkaniu.
He wants to pinpoint accuracy, and it's the only thing that
Tak czy inaczej zapowiada nam się coś interesującego. To jest niewątpliwie gra, która świetnie będzie się grała w towarzystwie ludzi znajomych.
to the survivors. But you have other powers that can help you hunt the so are able to noises, important things
Wydaje mi się, że jeżeli planujecie zagrać samemu, to możecie mieć z tym problem. Pewnie jakby te kwestie sieciowe będą dobrze rozwinięte, ale będziecie partnerowali graczom, których nie znacie, to ta komunikacja jest wtedy odrobinę gorsza, zdecydowanie gorsza, więc niewątpliwie zachęcam do zabawy w tę grę w grupach.
When the survivors make a loud noise or when they're running, there will be clear indications in the world, and they're not necessarily visual representation of a sound, like you do a sound wave or something like that. It's literally the world screaming and telling you, the survivor over there, go there.
Chociażby, ja wiem, z streamerami, gdyby mieli ochotę pograć to ze swoimi widzami, to może być bardzo, bardzo ciekawe przeżycie.
It feels more of a personal relationship to whatever it is that you're trying to for.
Niezwykle interesujące jest to, że ofiary, czyli te cztery ofiary, które będziemy ścigać, mogą ze sobą współpracować, ale mogą także sobie przeszkadzać. To znaczy mogą... No tak, no mogą sobie przeszkadzać, mogą spowodować, że ktoś z kolegów zostanie schwytany szybciej.
when you're the
Dzięki temu oni przetrwają dłużej. Będzie niezwykle zabawnie obserwować ludzi z ekipy, kiedy podejmują decyzję, czy komuś pomóc, czy może komuś przeszkodzić.
killer just has like slight advantage is chasing.
Już ja widzę od razu mi się przypomina seria Monopoly, która już nam się trochę znudziła oczywiście, w której
It's so much fun when you catch someone and you just whack them and move them a little bit, and then you let them run away.
było dużo zabawnych rzeczy związanych z tym, komu ufać można, a komu raczej nie należy.
You know that will just leave blood trail everywhere.
Zobaczymy, jak to pójdzie w przypadku tej gry.
Keep them running.
Mam spore oczekiwania.
You can watch their friends trying to come and help them, and that's when you pounce in, and then you're like, oh, I got two of you now. It's just so much fun when you can start to feel comfortable and confident enough that you can really screw with them.
Pewnie zerkacie na to i zastanawiacie się od Capcomu? Pewnie kolejny Resident Evil. O co chodzi? Pomysł jest ciekawy, chociaż muszę przyznać, że Capcom raczej nie cieszy się sympatią graczy ostatnimi czasy i trochę eksploatują tą markę Resident Evil. Resident Evil to jest jedna z najbardziej niewygodnych gier, jakie kiedykolwiek miałem okazję zagrać. Nie wiem, czemu tak jest. Towarzyszy temu ciekawa historia od czasu do czasu, zajmująca na swój sposób, ale też już trochę wyeksploatowana. Tym razem dostaniemy w swoje łapki specjalistów z Umbrella Corps i zagramy w multi. Będziemy mogli walczyć przeciwko innym graczom w obrębie map multiplayer i na tych mapach będą też trafiały się zombie sterowane przez sztuczną inteligencję i te zombie będzie można wykorzystywać na kilka sposobów. Nie tylko będą one nam przeszkadzały, ale także będzie można w jakiś sposób zaszkodzić naszym przeciwnikom, wykorzystując właśnie zombie. Do jakiego stopnia? No, zobaczymy. To nie jest tytuł, po który chciałbym bardzo mocno sięgnąć. Może się zdarzyć, że sięgnę. Może się zdarzyć, że zagramy z chłopakami. Może się nawet okazać, że to będzie ciekawe, bo pomysł jest nie najgorszy, ale martwię się trochę o wykonanie i o grywalność. Ale niewątpliwie jest to tytuł warty uwagi, jeżeli jesteście fanami serii Resident Evil. Bez względu na wszystko, to pewnie wykażecie zainteresowanie. Chociaż pewnie, no wiadomo, Resident Evil to przede wszystkim multi, znaczy single i kooperacja ewentualnie. A takie multi, Zobaczymy. Zobaczymy.
There has been an awakening. Have you felt it?
Moi drodzy, 28 czerwca pojawia się gra, którą obiecałem sobie, że nagram. Ja nieczęsto sięgam po tytuły Lego, ale w tym wypadku zrobię wyjątek. Przede wszystkim w związku z tym, że to jest Star Wars. Dotyczy oczywiście ostatniego filmu i jest zabawny. Oglądałem poprzedni trailer, na którym się uśmiałem i jakby to cieszy, że znaczy to przede wszystkim ma być zabawna historia, zabawna historyjka i jakoś mnie kupiło to. I zamierzam to pokazać. No nic więcej do powiedzenia w tej sprawie nie mam. 28 czerwca możecie się u mnie spodziewać właśnie Lego Star Wars.
The light.
Hello everyone, welcome back to Mars, a sci-fi action RPG.
Moi drodzy, 28 czerwca pojawi się też drugi tytuł, który trochę może popsuć moje plany pokazywania LEGO.
We've pre-recorded the many gameplay trailer.
Jest to Technomancers od Focus Interactive.
Details about what companions explore the scientific journey.
Gra robiona przez dewelopera Spiders, oni się nazywają Spiders.
All companions
I to jest deweloper, którego ja darzę szczerą miłością. Szczerą miłością, ponieważ wiem, że to jest deweloper, który idzie w świetnym kierunku.
some of them early, while others will not join you until and they get to know you. Some will join you as volunteer, others as mere opportunists.
Ale nie zawsze mu się wszystko udaje, ale to, że im się czasem coś nie uda, nie wynika z braku dobrych chęci, tylko może jeszcze z braku umiejętności.
Or the result of a chain of unfortunate When you're out there exploring, you select two companions for your party.
Oni są takim nieoszlifowanym diamentem. Zrobili takie gry jak
Choose carefully, as they will all differ in fighting skills, also good special talents increase efficiency and therefore crafting knowledge and or lockpicking.
The Mars War Logs, w który grałem, którego nie dokończyłem, i zrobili Bound by Flame. Także grałem i też nie dokończyłem z przyczyn technicznych akurat ten ostatni tytuł. Moi drodzy, Technomancer jest rozwiązaniem historii, którą żeśmy poznali w Mars War Logs.
Your companions have their own mood, preferences, and code. Too much of beliefs, they might get mad at you and go so far as to leave your group.
Technomancerzy to są ludzie obdarzeni zdolnościami telepatycznymi, telekinetycznymi, cholera wie, no magowie współcześni, technologiczni.
On the contrary, shine and prove worthy of their trust and you'll make friendships.
Mamy świat przyszłości, korporacje, wojny,
Companions who like or love you will be more useful than lonely.
miłość, <laughs> bieda i cała masa różnych fascynujących przeżyć i taki bardzo...
Your companions all have their own agendas or preoccupations.
To jest taki cyberpunkowy, postapokaliptyczny świat.
Or behavior. If you decide to access their requests, it will begin the narrative.
Mam nadzieję, że ta gra się uda. Ja będę ją... Tak, będę ją pokazywał. Cholera, znaczy z tymi tytułami mam taki problem, że ja ostatnio postanowiłem sobie, że skończę każdą serię, którą zacznę.
A series of multiple quests.
I mam nadzieję, że ten tytuł gdzieś mnie nie...
They will let you learn much more about their past relationships and adventures as they share the world as you
Jakby, no, to się zdarza w tych produkcjach Spiders, że gdzieś tam pod koniec już zaczynam odczuwać boleść, bo to nie do końca działa tak, jakbym chciał. Ale trzymam jak cholera kciuki za żadną firmę, jeszcze za CD Projekt Red trzymam kciuki tak mocno jak za Spiders.
And sometimes drastically improve their effectiveness in battle. Your companions level up alongside you, increasing their effectiveness in combat.
Znaczy, nie, za więcej deweloperów, zwłaszcza polskich, ale Spiders przypominają mi właśnie Redów.
However, they'll be left behind equipment. Companions have their own inventory. They can change their equipment at any Everything you can wear, they can also wear, so make sure to regularly provide them with better armor.
Że idą po podobnych pomysłach i mam nadzieję, że świetnie się rozwiną. To może być w przyszłości świetna, świetna firma i mam nadzieję, że ta gra będzie udana. Trzymam za nią kciuki.
You're also able to upgrade their gear thanks to your crafting talent improve their effectiveness.
Polecam rzucić okiem. Jeżeli nie jesteście zainteresowani kupnem, to obejrzyjcie gameplay, kto wie, może się okazać, że będzie super.
Will drastically increase their survivability and lethality.
Mam nadzieję, że będzie super. Rzućcie okiem jeszcze na to, jak ma ta gra wyglądać.
And you can also make sure they look badass to stroll with you around the deadly place that is Mars. Forge the destiny of Mars in the Technomancer, June 28th on PS4, Xbox One, and PC.
Moi drodzy, 28 czerwca pojawi się także Talizman w wersji Warhammerowej od Nomad Games, który zostanie wydany po polsku. Ta gra, właściwie to się nazywa Talizman The Horus Heresy, czyli herezja Horusa, cokolwiek miałoby to znaczyć. Talizman oczywiście znacie, Warhammera także znacie. To jest gra, która została wydana na świecie w lutym, teraz jest wreszcie w polskiej wersji językowej. Ja będę chłopaków namawiał, żebyśmy w to pograli, bo o ile Talizman w takiej tradycyjnej wersji był dosyć trudny do nagrywania i do streamowania, to może ten okazać się ciekawy. Ja jestem zawsze zafascynowany światem Warhammera 40 000. No i mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. To w końcu planszówka, prawda? Z jasnymi, prostymi zasadami. Świetnie to wygląda. Może być ciekawie. Mam nadzieję, że będzie. Moi drodzy, ponownie 28 czerwca trafi do nas Battlefleet Gothic Armada. Ja pokazywałem wam to chyba w zeszłym miesiącu. To jest gra, na którą nie starczyło mi czasu, a uważam, że jest wyśmienita. I też dzieje się w uniwersum Warhammera 40 000. Nie, w zasadzie światowa premiera była w kwietniu, a teraz trafi do nas ta gra w polskiej wersji językowej. Battlefleet Gothic Armada. Pozwolę sobie wypuścić ją wam jeszcze raz, mimo że jestem pewny, że już ten tytuł kojarzycie. Games Workshop oczywiście. Chyba nawet robiłem taki materiał o Warhammerze 40 000 i o grach nadchodzących w tym uniwersum. Uważam, że uniwersum jest wybitne, to jest jedna z lepszych rzeczy, jakie zrobił Games Workshop. Gdyby się nad tym zastanowić i bawić się trochę w dygresję, to uniwersum Warhammera i uniwersum Warhammera 40 000 to są jedyne rzeczy, które Games Workshop zrobił dobrze. No, może przesadzam, może nie jestem znawcą. Tak czy inaczej, to jest taki RTS, którego akcja dzieje się w kosmosie. Kierujecie kilkoma statkami i niszczycie nadchodzące siły to chaosu, to orków. Przy czym wszystko dzieje się w bardzo widowiskowej oprawie, jeżeli chodzi o samą grę, a także w takiej niezwykle ciekawej komiksowej opowieści fabularnej. Można tu poznać relacje między kapitanami statków a imperatorem, ich oddanie. Lepiej zginąć za imperatora niż żyć dla siebie. To są ten fanatyzm i bardzo dobra, bardzo ciekawy tytuł, ale no nie starczyło mi na to czasu, raczej się za to nie będę brał, ale jeżeli ktoś jest fanem uniwersum Warhammera 40 000, to moim zdaniem pozycja obowiązkowa, zwłaszcza ze względów fabularnych. Ale i dla fana RTS-ów znajdzie się tu coś ciekawego.
Our troops rampage through the enemy ship! Ship crippled, Admiral! Disengaging from battle!
We have suffered heavy losses. We can't last much longer against the Chaos reinforcements. Attention! Slaves of the false Emperor! Your pathetic last stand will fail!
No i to by było na tyle, moi drodzy. Muszę powiedzieć, że delikatnie zmieniłem formułę prowadzenia tych premier miesiąca. Mam nadzieję, że w niezauważalny dla Was sposób, jeżeli już, to mam nadzieję, że dostrzegacie pewną poprawę, a jeżeli nie, to absolutnie nic się nie dzieje. Cieszę się, że mogliście ze mną spędzić ten czas. Nadchodzą wakacje, to jest taki okres trochę bezpieczniejszy i spokojniejszy dla youtubera. W tej chwili mam straszliwie dużo gier do nagrywania, ale czynię to z ogromną przyjemnością, chociaż muszę przyznać, że jestem gdzieś tam odrobinę zmęczony, bo nagrałem Dooma, nagrałem Fallouta 4 dodatek, jeszcze nie do końca, jeszcze mi tam zostało trochę czasu. Nagrałem Wiedźmina, teraz nie mam, mówiąc wprost, nie mam gdzie tego publikować, bo już doszedłem do takiego momentu, że od czasu do czasu pojawia się u mnie na kanale 6 filmów dziennie. I o ile właśnie nagranie ich nie jest problemem, bo ja lubię grać, siedzę, gram, opowiadam historię, nic lepszego nie mogło mi się przytrafić, o tyle publikowanie ich z taką częstotliwością zaczyna być kłopotliwe, to znaczy im więcej filmów się publikuje, tym siłą rzeczy oglądalność jest wyższa, ale też spada oglądalność na poszczególnych odcinkach. Więc coś kosztem czegoś, ale jeżeli mam być szczery, to się nie powstrzymam. Jeżeli mam dużo gier, to będę dużo publikował, najwyżej będziecie oglądali za jakiś czas, jak się trochę uspokoi na YouTubie i nie będzie tak wiele materiałów do prezentacji. Tak czy inaczej, uważam, że ten okres wakacji jest zawsze spokojniejszy i że zamyka dla mnie taki bardzo pracowity okres końca i początku roku. I z jednej strony cieszę się, bo na pewno trochę sobie odpocznę, ale z drugiej strony tęsknię za tym, bo ja lubię taki natłok pracy, gdzie mam taką sytuację, że jest więcej rzeczy do nagrywania niż czasu, żeby to nagrać. Bo wtedy wiem zawsze, że cokolwiek bym nie robił, to mam mnóstwo materiałów, mam co pokazywać i cieszę się z tego niezwykle mocno. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za uwagę, dziękuję za spędzenie ze mną tego czasu, zwłaszcza jeżeli żeście wytrzymali przez te moje końcowe pogaduchy. I już teraz oczywiście zapraszam Was na premiery miesiąca lipca, które odbędą się za miesiąc, ale w międzyczasie rzućcie okiem na różne serie, które publikuję. To jest taki radosny dla mnie okres. Uważam, że jakby dostrzegam poprawę swoich obecnych gameplayów w porównaniu do starszych. To znaczy, że jeszcze mogę się rozwijać, co mnie cieszy, zwłaszcza, że jak powiedziałem na początku, wczoraj skończyłem 39 lat. Ciekawe, czy równie pełny entuzjazmu będę, kiedy będę kończył lat 40. To już za niecały rok. Trzymajcie się, dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Hej, hej.